Najlepsze wrażenia ze słuchawkami w czarnym pomieszczeniu. Hej, ja jestem Emejpi, a dzisiaj jesteśmy w grze Ildefons. Nie mam o niej wprawdzie zbyt wiele, dzisiaj po prostu miałem ochotę zagrać w jakiś horror, który odbywa się w nawiedzonym domu. No i tak też natrafiłem na tą grę. Mam nadzieję, że okaże się najgorsza. Zamierzam teraz zacząć. E, zostałem skontaktowany z pewną kobietą w średnim wieku, e, pani Kator Ildefons. Chciała, żeby poszedł do domu, w którym ona spędziła dzieciństwo. Wszystko, co wiedziałem, to, że jej ojciec, właśnie pan Ildefons, posiadacz tego domu, został znaleziony martwy, nie wiem co dalej. Dom został przekształcony w no, blok pełen pięter i w nim no, nikt nie mógł spędzić zbyt dużo czasu z powodu właśnie płaczów i krzyków, które cały czas było tam słychać. Mniej więcej tyle udało mi się wyłapać i myślę, że mniej więcej tyle wiemy. Uuu. Podoba mi się płynność. Było ciekawe, jak kamera się porusza. No to bardzo przyjemnie. No dobra. Myślę, że możemy zacząć. Kamera jest naprawdę bardzo dynamiczna i porusza się bardzo realistycznie, co daje ciekawy efekt. Nie? Z każdym stopniem są to jakby skoki obrazu. A, nie mogę otworzyć tych drzwi. Więc chyba będziemy musieli dalej iść w górę. Nie mam pojęcia, co mnie tutaj czeka. Z pewnością duchy martwego pana Ildefonsa i jego, jego służby. A. O! Widzę swoją pierś. To ciekawe. Naprawdę nie mogę otworzyć żadnych z tych drzwi? Okej. W takim razie chyba muszę pójść na dół. Krew. Była tu wcześniej? Nie sądzę. Teraz tu jest. Hmm. Tutaj wciąż jest zamknięte. A. To był mój głos? Czy niekoniecznie? Nie mam pojęcia. Sprawdźmy, czy któreś drzwi na dole są otwarte. Może będziemy mogli jeszcze stąd wyjść, skoro i tak wszystko jest zamknięte. O. Gdzieś udało mi się przejść.
Ah. Najgorsze jest to, że dźwięki w tej grze dosyć przypominają realistyczne, które mogę usłyszeć czasem w moim domu. A więc to jest dosyć przerażające. Jeszcze cały czas mi się wydaje, że niektóre dźwięki z gry nie pochodzą z gry, a z mojego domu, w którym nie ma teraz nikogo oprócz mnie. Rozwalone krzesła. Wszędzie dym. Chodźmy dalej. Okej. Wariujące światła. Już mieliśmy z nimi doświadczenie. Zwykle jak widziałem wariujące światła, to wyskakiwały jakieś wielkie zombiaki. Mam nadzieję, że nie tym razem. Hmm, może posprawdzam te drzwi. Toaleta. Toalety nigdy nie są dobre. A, to raczej nie jest japońska produkcja, więc chyba aż tak bardzo nie musimy się bać toalet. <laughs> To ciało wygląda dosyć dziwnie, jak to się porusza. A. A. Sprawdźmy następne drzwi. Nie mogę ich otworzyć. Hmm. Lodówka. Nic szczególnie interesującego. Co ciekawe jest zabieg z tym dymem wszędzie. Nie? To wygląda już wszystko bardzo niewyraźne, ale chyba właśnie taki był zamiar. Gdyż tyle mniej więcej widzi nasza postać w tej chwili. Hmm. Mam zejść tutaj? A. E, teraz dalej mi informację, żeby nacisnąć E. A, okej, papier tu jest jakiś. Okej, to mamy informację o tym, jak e, państwo Ildefons mieli się wyprowadzić z tego domu. Ale chyba coś ich dorwało przed tym, gdy udało im się wyprowadzić. Chciałbym zejść tutaj, ale raczej nie dam się takiej możliwości. Okej, dobra. O! Latarka. Myślę, że nie będę jej nadużywał, ale jednak może opłacalne jest przejrzenie tego miejsca z użyciem latarki. Wcześniej te drzwi zostawiłem zamknięte. Hmm. O! Podniosłem coś. Hmm. Nie wiem, w jaki sposób sprawdzić, ja, co podniosłem.
Ale myślę, że dzięki temu będę w stanie otworzyć te drzwi? Nie. Więc pewnie inne drzwi. Okej. Być może będzie on służył do tych drzwi. Otwórz. Niekoniecznie. W takim razie... Może tu. Tak. Zobaczymy, co tutaj nas będzie czekać. Drzwi. Nie. Znowu jakaś kartka. Co my tu mamy? A, nigdy nie byłem szczęśliwy w tym domu. Przynajmniej e, to był no, róg miasta. E, market był blisko. E, teatr również. Ale dźwięki u góry były bardzo przerażające. Jednej nocy e, usłyszałem krzyk. E, so, so. On był głośny i przerażający. What the fuck? Co to był za dźwięk? Boże. O, ciarki na plecach. Nie, to raczej nie był krzyk, brzmiał bardziej jak śmiech dziecka klauna albo coś. Tak, on był bardzo straszny. Nie wiem, jak to jest adresatem. Ech. Nie mam pojęcia, co słyszałem, ale to, to było co najmniej niepokojące. Nie ma tu lustra. Hmm. Słyszałem kiedyś, znaczy często występuje taki motyw, że w lustrach można zobaczyć duchy, może właśnie e, państwo Ildefons nie chcieli widzieć tych duchów, dlatego zdejmowali lustra. Myślę, że to ma sens. Hmm. Tutaj mamy obrazek błazna. Czy mieliśmy tam? Ech, nienawidzę takich zegarów, które wydają tyle dźwięku. A ta sofa wygląda całkiem porządnie. Lodówka. Lodówka na końcu korytarza. To było niepokojące. Ech, dobra. Kroki. Czemu nie?
Ech. Potrzebuję coś znaleźć. God damn it. Mm. Ach, jedna rzecz, co jest straszna w tej grze jak na razie, te wszystkie dźwięki. Boję się pierwszego kontaktu z tym, co tutaj będzie. Właśnie moment przed tym, gdy zobaczy się mm, to, co jest faktycznie straszną rzeczą w tej grze, jest najgorsze. Z racji tego, że nie wiemy, czego możemy się do końca spodziewać. Ja pierdolę, sam je zamknąłem? Chyba tak. Nie wiem, okej. Chyba tak. Ach. Nasz gość jest dosyć odważny, gdyż jeszcze nie zauważyliśmy żadnej, żeby cokolwiek go tutaj wystraszyło. Coś tam sobie harczy co chwilę, spokojnie sobie oddycha. Żadnej reakcji. Krew? Heh, krew. Co strasznego w krwi? Krew jest dobra. Ach. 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 Co dalej? Jest tu coś jeszcze? Jest tu coś. Czemu chodzę z latarką, które boję się, że może ona się wyczerpać? Mam nadzieję, że tak się nie stanie. Przynajmniej na szybko. Ech. Ech. Nic interesującego niestety. O, to brzmiało jak matka mówiąca do dzieci. Przynajmniej zrozumiałem słowo babies, ale nic poza tym. A, dobra, zaczynam być trochę przestraszony. Spróbuję w jakiś sposób się uspokoić. Nie wiem, może mi coś zaśpiewacie. No kurde. No i doszedł głos bijącego serca. Super. Czemu nie? Czemu nie? Nic tu nie widzę szczególnego. Dlatego jeszcze raz otworzę, żeby zobaczyć, że znowu nic nie ma. Jak z lodówką każdego wieczoru. By sobie coś zjeść. Coś płacze po lewej, ale pewnie nic tu ciągle nie widzę. Nic tu ciągle nie widzę. Może w końcu będę mógł zejść tu. Tak. Tak. Mogę zejść tu. Au. Spokojnie, stary, nic się nie stało. Chcieliśmy, żeby się to pod nami zawaliło. I nie zgubiłeś latarki, stary? Nie zgubiłeś. A jest w miarę jasna, więc na razie nie będziemy jej używać. Jesteśmy w kanałach, co? Pewnie co działo się w tym domu złego, działo się w kanałach. Kanały nigdy nie są dobre.
Coraz więcej korytarzy. Mam nadzieję, że zaraz się nie zgubię. To, to by nie było pożądane. O! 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 To niedobrze. To naprawdę przykre. E, co do cholery jest za mną? Gdzie jest Robert? E, potrzebuję napisać tu to, e, żeby zachować siebie jakby. E, te krzyki są przerażające. Muszę iść i stawić temu czoła. E, ale nie chcę wracać. Jestem trochę zgubiony. Jestem tutaj, w pułapce, w martwym końcu. Słyszeliśmy krzyki, kiedy Robert, e, ja, e, kiedy robiliśmy coś tam e, i to zaczęło za nami iść. Co do cholery.
Kurwa, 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 nie, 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 proszę, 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 odejdź, odejdź, to jest za mną, to jest za mną, cokolwiek to jest, ja pierdolę. O. Oj. To było przerażające. Kasz. Że... Nie! Ruszaj się. Co się dzieje? O! O, co jest? Co jest? Zostaw mnie w spokoju. O!
O! Dobrze. Jak na razie to będzie na tyle. Dzięki za uwagę. Na razie.